Adam Mścichowski, Mobilne Laboratorium Techniki Budowlanej. Dzisiaj przeprowadziliśmy kolejny test dla firmy MAJSTEREK. Test polegał na sprawdzeniu szczelności montażu pod względem przepuszczalności powietrza, wodoszczelności i naprzemiennych cykli, które odpowiadają zmiennym ciśnieniom obciążenia wiatru. Badania przepuszczalności powietrza przed cyklami, jak również po cyklach wykazały przepływ powietrza 0 metrów sześciennych na godzinę. Badanie wodoszczelności również zakończyło się sukcesem i pozytywnym wynikiem, ponieważ przy ciśnieniach 600 paskali nie nastąpił przeciek przez szczelinę montażową.